Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus odchodził z Kafarnaum, zobaczył człowieka, który pobierał cło. Miał na imię Mateusz. Powiedział do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu przy stole, wielu celników i grzeszników przyszło i usiadło z nim oraz z jego uczniami. Zobaczyli to faryzeusze i pytali jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel spożywa posiłek wspólnie z celnikami i grzesznikami? Gdy on to usłyszał, powiedział: lekarz nie jest potrzebny zdrowym, lecz chorym. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Bo nie przyszedłem powoływać sprawiedliwych, ale grzeszników. Dzisiejszy fragment tak chyba dość naturalnie dzieli się na dwa. I tak myślę, że nawiążę do, najpierw do tej pierwszej części, gdy jest mowa o powołaniu Mateusza. I gdyby patrzeć jakby na całe to słowo dzisiejszej, na dzisiejszą niedzielę przygotowane, można by powiedzieć, że ono jest, jeżeli można tak o Ewangelii powiedzieć, jest stosunkowo proste. No bo nie jest to żadna przypowieść, nie jest to żadna jakaś trudna mowa, po prostu wydarzenia, które tam się zadziały, tak samo jakbym mogła powiedzieć, nie wiem, wstałam rano, poszłam do szkoły, do pracy, gdziekolwiek, spotkałam się z tym i tamtym, wróciłam do domu i tak mój dzień minął. Więc pozornie można by powiedzieć, że to jest taki po prostu kronikarski zapis wydarzeń. Natomiast spojrzałam na to słowo z perspektywy Mateusza, z perspektywy tego celnika, który miał świadomość i na pewno nieraz dostawał znaki, że nie jest szalenie lubianym człowiekiem w swojej społeczności. No bo wiadomo, celnik no to jest ktoś, kto pobiera podatki dla okupanta, no to wiadomo, że raczej nie miał zbyt wielu przyjaciół. No i taki Mateusz, który codziennie rano wstaje, idzie do tej pracy i spodziewa się, że raczej spotkania z ludźmi będą dla niego co najmniej nieprzyjemne, a takie może niekoniecznie chciane też. Więc myślę, że w jakiś sposób mógł być też takim odludkiem. Trochę z, jakby chroniąc siebie z własnego wyboru, no ale też przez to, że, że z racji swojej profesji, no właśnie, no, no był gdzieś tam, można powiedzieć, nawet pogardzany. No i taki Mateusz, który no, nie widzi prawdopodobnie zbyt wiele nadziei w swoim życiu, siedzi w tej swojej komorze celnej. No i zbliżają się ludzie. Jezus zazwyczaj chodził z uczniami, więc myślę, że tutaj też była po prostu jakaś grupa mężczyzn, która szła. No i do nich się zbliżali i widać było, że chcą się do niego zwrócić. Nie wiem, ale myśląc tak z mojej perspektywy, że pewnie na miejscu Mateusza nie byłabym zbyt szczęśliwa i raczej myślała, co tym razem. A tu nagle okazuje się, że wśród tych ludzi jest Jezus, który traktuje go inaczej niż traktują go ludzie zazwyczaj, który patrzy na niego, myślę, że bardzo szczególnym wzrokiem i który nie wyrzuca mu nic, ale mówi: pójdź za mną. Który nie ma do niego pretensji, ale zaprasza do dużo, dużo większej bliskości.
Być może Mateusz wiedział, że to jest ten Jezus, który chwilę wcześniej wskrzesił sparaliżowanego. Być może nie wiedział. Myślę, że o sytuacji słyszał, bo raczej takie rzeczy się roznoszą po mieście. No ale miał teraz okazję spotkać się z nim twarzą w twarz, usłyszeć go. I w tym spotkaniu musiało być coś takiego, co przemieniło jego serce tak w mgnieniu oka, skoro zostawił tę komorę i poszedł zaraz za Jezusem. I tak sobie myślę o moich codziennych spotkaniach z ludźmi. Na ile te spotkania tych ludzi podnoszą, na ile ci ludzie widzą, że moja uwaga jest na nich skierowana, że spotykając się z kimś, zwłaszcza umawiając się gdzieś z kimś, no bo wiadomo, że inne są przypadkowe spotkania gdzieś na ulicy, wiadomo, gdy z kimś się konkretnie, intencjonalnie <laughs> jakoś próbuję spotkać. Czy te osoby widzą, że w tym konkretnym momencie są dla mnie najważniejsze? Że potrafię przestać myśleć o wydarzeniach, które się działy, że potrafię, nie wiem, odłożyć telefon, przyjść punktualnie i inne takie rzeczy. Pokazać, że moja uwaga jest na nich skierowana na ten moment. I tutaj tego mogę się od Jezusa dzisiaj bardzo ładnie uczyć. No i ciąg dalszy, gdy mowa jest o tym, że Jezus z, ucznio, z uczniami, gdy byli przy stole i przychodzili celnicy i grzesznicy, to bynajmniej ich nie odpędzali, a jedli razem z nimi. I tutaj jest, no dla mnie jest to bardzo ujmujące przedstawienie, gdy faryzeusze zaczynają dopytywać, ale właśnie zobaczyli to, czyli to spotkanie Jezusa z celnikami, faryzeusze, i pytali jego uczniów. Mieli uczniów i mieli Jezusa. Mogli zapytać u źródła, do Jezusa iść, do tego, o którego tak naprawdę im chodziło w tym pytaniu, ale oni wybrali tą drogę boczną jakby, taką troszeczkę bardziej, może nawet i podstępną, i pytali uczniów. Myślę, że z jednej strony dlatego, że Jezus by im tak odpowiedział, żeby już mieli pozamiatane. A z drugiej strony tutaj też mi przychodzi trochę obraz tego dialogu, który był w raju, że wąż też, będąc w raju, mógł iść do Pana Boga i wprost zapytać, jak to jest z tymi drzewami i owocami i ludźmi. A nie, zapytał Ewę. Nie poszedł do tego, który by mu dał pewnie taką odpowiedź, żeby mu w pięty poszło, jeżeli wąż ma pięty. Tylko próbował zasiać ziarno niepewności, jakiejś takiej wątpliwości. No wtedy, jak wiemy, udało mu się to niestety. I tutaj tak patrząc, mam wrażenie, że faryzeusze też próbują zasiać bardzo niebezpieczne dla nas ziarno takiej wątpliwości w sercu ucznia. Ale co mnie w tym ujmuje, że Jezus, słysząc, widząc, co się dzieje, nie zostawia uczniów samych w tym, tylko jakby staje pomiędzy faryzeuszem, faryzeuszami, a uczniami. Jakby wchodzi w środek tej, powiedzmy, że roli tego siania i nie pozwala, aby to ziarno na glebę serca ucznia upadło. Staje i odpowiada, no właściwie ten, o którego chodziło w tym pytaniu, i odpowiada w sposób nie taki jakiś, nie wiem, poniżający, czy w sposób taki idźcie sobie, nie znacie się i w ogóle.
Ale w sposób bardzo jasny, bardzo klarowny i taki, że w sumie faryzeusze, będąc ludźmi na pewno bardzo inteligentnymi, skoro byli tak wykształceni, no jakby nie mieli tutaj nic do powiedzenia, no bo jasne jest, oczywiste jest, że no jak ktoś jest zdrowy, nie potrzebuje lekarza. Tak samo oczywiste jest, że jeżeli ktoś jest sprawiedliwy, tak naprawdę sprawiedliwy, nie wiem, jak święty Józef był sprawiedliwy, nie tak po faryzejsku, to taki sprawiedliwy człowiek, on nie potrzebuje powołania, bo on już jest z Bogiem. Nie trzeba go, no wiadomo, każdy grzeszy, ale no jakby on już przy Panu Bogu jest, on nie potrzebuje Pana Boga poznawać i, i wchodzić na tą drogę, pogłębiać tą drogę. No i to samo właśnie, samo przez się można powiedzieć, jest odpowiedzią dla faryzeuszów. No spójrzcie logicznie, spójrzcie na to jasno, spójrzcie na to nie przez zaślepienie swoich serc, tylko jak jest naprawdę. I chcę cię dzisiaj zaprosić, bracie, siostro, do tego, abyś pozwalał Jezusowi przychodzić na spotkania i mówił Jezusowi o tych takich normalnościach, pozwalał Jezusowi być w swojej codzienności. Nawet jeżeli wydaje ci się, że ta codzienność jest no w sumie nudna, świata nie zbawiasz, wielkich rzeczy nie robisz. Być może tak, ale być może właśnie te drobiazgi są gdzieś dla kogoś istotą, abyś nie bał się spotkań z Jezusem i nie bał się takiego, takiej swojej małości i zwykłości, a z drugiej strony abyś pozwalał Jezusowi stawać między oskarżycielem a sobą, abyś, aby to Jezus walczył za ciebie i abyś nie bronił mu tego, aby On był twoim parakletem, twoim adwokatem.